Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o nierównościach kwadratowych, jak się rozwiązuje te nierówności i w jaki sposób podaje się rozwiązanie nierówności kwadratowej. Żeby rozwiązywać nierówności kwadratowe, należy umieć rozwiązywać równania kwadratowe. Dlatego, ponieważ pierwiastki kwadratowe, o ile istnieją, będą nam potrzebne do znalezienia rozwiązania, do znalezienia tej odpowiedzi, którą mamy podać w rozwiązaniu nierówności kwadratowej. No więc jak to robimy? Pierwsza rzecz w rozwiązywaniu nierówności kwadratowych to znalezienie pierwiastków danej nierówności czy danej funkcji liniowej, czyli na samym początku, jak weźmiemy chociażby pierwszy przykład, traktujemy ten przykład nie jako nierówność, tylko jako równanie kwadratowe. Czyli weźmy sobie po prostu 3x kwadrat plus 7x i przyrównajmy do zera, żeby znaleźć pierwiastki kwadratowe. Co możemy zrobić w takim przypadku, kiedy nie mamy pełnej postaci ogólnej funkcji kwadratowej? Możemy wyrzucić x przed nawias, dlatego bo jest wspólnym czynnikiem. Czyli mamy x i zostaje nam 3x plus 7 równa się 0, czyli albo x jest zerem, albo 3x plus 7 jest zerem. Tu już mamy rozwiązanie jedno. Tutaj 3x równa się minus 7. Dzielimy obustronnie przez 3, czyli x równa się minus 7 trzecich. Dlaczego tak zrobiliśmy? Ponieważ mamy taką własność, że jeżeli mamy iloczyn dwóch liczb i on jest równy 0, to albo jedna z tych liczb jest zerem, albo druga z tych liczb jest zerem. Nie ma innej możliwości, żeby iloczyn dwóch liczb był zerem. Nie znajdziemy dwóch niezerowych liczb, które pomnożone przez siebie dadzą nam 0. Zawsze jedna z nich musi być zerem. No ale świetnie, mamy tutaj jeden pierwiastek, drugi pierwiastek. No i co teraz możemy z tym zrobić, kiedy mamy do czynienia z nierównością kwadratową? Jeżeli to byłoby równanie faktycznie, to już byłby koniec. Ale my mamy podać rozwiązanie nierówności. No to wracamy do naszego znaczka, czyli 3x kwadrat plus 7x większe od zera. No i zastanawiamy się, co teraz możemy zrobić. Mamy dwa pierwiastki, świetnie. Rysujemy niedługą oś liczbową i zaznaczamy te dwa pierwiastki. Nie musimy zaznaczać ich konkretnie, nie musimy zaznaczać ich w równej odległości od zera, nie musimy mieć żadnej skali tutaj, wystarczy, że zaznaczymy je w odpowiednim porządku. To znaczy, że mniejsza liczba, czyli minus 7 trzecich będzie po lewo, a większa, czyli u nas 0 po prawo. To jest rysunek pomocniczy, nie rysunek jakiś, który powinien mieć konkretną skalę i konkretne proporcje. To jest rysunek dla nas, który ma nam pomóc odczytać rozwiązanie nierówności.
No i co teraz? Mamy te pierwiastki, mamy oś, świetnie. Musimy narysować teraz malutką funkcję kwadratową, która będzie przechodziła przez te dwa pierwiastki. Ale jak? Czy ona ma być taka uśmiechnięta, czy taka smutna? Patrzymy, jaka liczba jest przy najwyższej potędze x. Jeżeli jest dodatnia, to funkcja ma być taka uśmiechnięta, jeżeli jest ujemna, to funkcja ma być taka smutna. Czyli jak przy x kwadrat mamy dodatnią liczbę, to ramiona funkcji są do góry. Jak przy x kwadrat mamy ujemną liczbę, to ramiona funkcji są w dół. Tutaj mamy trójkę, trójka jest liczbą dodatnią, czyli rysujemy taki uśmieszek. No i już prawie wszystko mamy. To jest ta nasza funkcja. To są konkretne pierwiastki, które będą nam określały przedziały. I patrzymy na znak nierówności. Zerem u nas jest ta cała linia, czyli tutaj na tej osi liczbowej mamy wszędzie wartość 0. Tutaj są xiki, a wartości to y, czyli jakaś oś, która byłaby narysowana pionowo. No ale 0 u nas, skoro porównujemy funkcję kwadratową i porównujemy 0, to znaczy, że to 0 nie jest zerem na xach, a jest zerem na wartościach, czyli tu wszędzie jest 0. Czyli dla nas funkcja kwadratowa większa od zera będzie powyżej tej osi, funkcja kwadratowa mniejsza od zera będzie poniżej tej osi. Tutaj rozpatrujemy funkcję kwadratową większą od zera, czyli wszystko, co jest powyżej tej osi, czyli wszystko tutaj. Ale rozwiązanie podajemy na x, dlatego właśnie rysowaliśmy osi x-ów. Czyli zaznaczyliśmy sobie wszystko tu, wszystko tu, czyli interesują nas x-y, dla których funkcja będzie przyjmowała wartości dodatnie, czyli to będzie od minus nieskończoności, bo wszystko tam w nieskończoność mamy zaznaczone, aż do minus 7 trzecich i zamykamy nawiasem takim otwartym, ponieważ nasza nierówność jest ostra i sumujemy to też nawias otwarty 0 plus nieskończoność, bo wszystko leci do nieskończoności. Możemy teraz to nasze rozwiązanie, które jest poprawne, zapisać obok naszej nierówności, czyli x należy do minus nieskończoności do minus 7 trzecich, suma 0 plus nieskończoność. Czyli właśnie tak, po kolei znajdujemy pierwiastki równania kwadratowego, które dostajemy poprzez naszą nierówność. Zaznaczamy na osi te pierwiastki, stwierdzamy, czy ramiona funkcji są do góry, czy do dołu i szukamy, czy interesuje nas funkcja powyżej osi, czy poniżej osi i rozwiązanie podajemy na przedziale dla x-ów.
Przejdźmy do kolejnego przykładu. W kolejnym przykładzie również na samym początku znajdziemy pierwiastki funkcji kwadratowej. Mamy teraz x kwadrat minus 9 mniejsze od zera. No i co możemy zrobić? Nie mamy znowu pełnej postaci ogólnej funkcji kwadratowej, więc możemy to rozdzielić ze wzoru skróconego mnożenia w taki oto sposób. Wzór skróconego mnożenia, przypominam, a kwadrat minus b kwadrat to inaczej a minus b w nawiasie razy a plus b, czyli iloczyn różnicy i sumy dwóch takich samych liczb to różnica kwadratów tych liczb. Czyli mamy x minus 3, x plus 3 mniejsze od zera. No ale jak mówiłam na samym początku, najpierw znajdujemy pierwiastki, czyli rozwiązujemy takie równanie, czyli tutaj nierówność, a zapiszemy sobie równanie. Czyli jedna liczba razy druga liczba jest zerem wtedy i tylko wtedy, kiedy jedna z tych liczb jest zerem, czyli albo jedna jest zerem, albo druga jest zerem. Czyli x jest albo trójką, albo x jest minus trójką. No i świetnie, zaznaczamy znowu na osi minus 3 i 3. Stwierdzamy, że funkcja jest uśmiechnięta czy smutna. X kwadrat jest mnożone przez 1, czyli przez liczbę dodatnią, czyli ramiona są do góry. Tu oczywiście też możemy sobie zaznaczać takie kropki, jak to zaznaczało się przy podawaniu przedziałów, czyli jeżeli nierówność jest taka ostra, to zaznaczamy kropki otwarte, jeżeli mamy znak większy bądź równy, czy mniejszy bądź równy, to wtedy kropki są zamalowane. To może nam pomóc też w zapisywaniu tych przedziałów, kiedy już podajemy rozwiązanie naszej nierówności. No i czego szukamy? Szukamy funkcji, czy wartości funkcji, które są mniejsze od zera, czyli mniejsze od zera, czyli poniżej naszej osi, czyli wszystko tu na dole. Czyli nasze x-y powinny należeć od minus 3 do 3, bo właśnie dla tych x-ów wartości funkcji są mniejsze od zera. Czyli rozwiązaliśmy już całe dwie nierówności. I w żadnej z nich nie liczyliśmy delty, ale przy kolejnych 6 to już się zmieni, będziemy liczyli deltę i w zależności od tego, jaka będzie ta delta, będziemy określali, czy jakie w ogóle będziemy mieli rozwiązanie i będziemy jeszcze rysowali tą naszą funkcję kwadratową w zależności od tego, jaka będzie ta delta. Liczymy w przykładzie trzecim, liczymy najpierw deltę, bo też chcemy znaleźć pierwiastki kwadratowe naszego równania. Czyli b kwadrat, czyli minus 10 do kwadratu to będzie 100, minus 4 razy 25 razy 1 to minus 100, no i delta wyszła nam równa 0. Kiedy delta wychodzi 0, to mamy tylko jeden pierwiastek.
Jak on będzie wyglądał? Jest to minus b, czyli u nas minus minus 10, czyli 10, przez 2a, czyli przez 2 razy 1. 10 na 2 to po prostu 5. No i jak znaleźć rozwiązanie, kiedy mamy tylko jeden pierwiastek kwadratowy? Rysujemy znowu oś, zaznaczamy ten nasz jeden pierwiastek, no i stwierdzamy znowu ramiona do góry czy do dołu. Liczba dodatnia przy najwyższej potędze, więc do góry. Jak wygląda funkcja kwadratowa narysowana właśnie na takiej osi, kiedy mamy tylko jeden pierwiastek? Jeden pierwiastek oznacza, że nasza funkcja kwadratowa ma wierzchołek na osi x-ów. Nie przecina osi x-ów w dwóch punktach, tylko ma jeden, jedyny wierzchołek, który no zawsze ma jeden wierzchołek, ale ma jeden, jedyny punkt wspólny z osią x-ów i tym punktem wspólnym jest wierzchołek tej funkcji, czyli możemy narysować coś takiego. Ramiona do góry, jeden punkt wspólny z osią x-ów, wszystko się zgadza. No i kropka przy x-ie, czy przy naszym pierwiastku zamalowana, ponieważ mamy znak mniejszy bądź równy. No dobrze, no to szukamy teraz wszystkich wartości, czy wszystkich x-ów, dla których funkcja przyjmuje wartości mniejsze bądź równe 0. Mniejsze 0 nie ma takich. Równe 0 jest dla x równego 5. Czyli u nas x należy do zbioru jednoelementowego zawierającego tylko i wyłącznie piątkę, bo tylko na tej piątce spełniona jest nasza nierówność. Gdyby nie było znaczka tutaj z równością, to wtedy mielibyśmy za rozwiązanie zbiór pusty, bo dla żadnego x funkcja nie przyjmuje wartości mniejszej od zera, jedynie równą. Przechodzimy do kolejnego przykładu. X kwadrat minus 5x plus 4. No i znowu na samym początku liczymy deltę, bo chcemy znaleźć pierwiastki kwadratowe naszej funkcji kwadratowej, czyli delta to będzie b kwadrat, czyli u nas 25 minus 4 razy 4 razy 1, czyli minus 16. Delta równa się 25 minus 16, 9. Delta dodatnia, świetnie, czyli mamy dwa pierwiastki kwadratowe. Możemy je policzyć ze wzoru. Minus b, czyli minus minus 5, czyli plus 5, plus minus pierwiastek z delty, czyli u nas nie 9, a 3, bo liczymy pierwiastek przez 2a, czyli przez 2 razy 1, równa się 5 plus 3 to 8, podzielić na 2 to 4, 5 minus 3 to 2, podzielić na 2 to 1. No świetnie, mamy dwa pierwiastki. Możemy je zaznaczyć na osi, mamy 1 i 4, wszystko zaznaczone w takiej kolejności, w jakiej powinno być. Znowu rysujemy funkcję uśmiechniętą, ponieważ przy najwyższej potędze mamy liczbę dodatnią.
Więc ramiona funkcji są do góry. Kropki przy pierwiastkach są zamalowane, ponieważ mamy znak większy bądź równe. No i szukamy, co nas interesuje. Interesują nas te x, dla których funkcja przyjmuje wartości większe bądź równe 0. Czyli wszystkie powyżej naszej osi, czyli wszystkie tutaj. Jak będzie wyglądało rozwiązanie tej nierówności? Czyli x należą do, zawsze przy nieskończonościach są gładkie nawiasy, czyli od minus nieskończoności do jedynki, bo w jedynce i do jedynki ostry, suma i tutaj od jedynki do czwórki mamy wartości mniejsze od zera, czyli to już będziemy musieli wyrzucić z naszego rozwiązania, ale jeszcze musimy to zsumować z dalszą częścią naszego przedziału, czyli od czwórki do plus nieskończoności, bo tutaj widzimy też wartości funkcji będą większe od zera, czyli 4 plus nieskończoność. W przykładzie piątym, tak samo jak poprzednio, najpierw znajdujemy pierwiastki funkcji kwadratowej, czyli liczymy deltę. Delta tu wygląda jak? Mamy b kwadrat, czyli 3 do kwadratu 9, minus 4 razy 2 razy 3, może zapiszemy. Czyli delta równa się 9 minus 4 razy 3 to 12 razy 2 to 24. Otrzymaliśmy deltę ujemną. Delta jest równa minus 15. Jest mniejsza od zera. No to co teraz? Nie znajdziemy ani jednego pierwiastka kwadratowego, no to nie narysujemy osi, nie narysujemy funkcji kwadratowej. Wcale nie. Rysujemy oś i stwierdzamy, czy ramiona funkcji powinny iść do góry, czy do dołu. No powinny iść do góry. Ale funkcja ma w żadnym miejscu nie przecinać tej naszej osi. Czyli jak nasza funkcja wygląda tak i ona ciągnie się tam w nieskończoność, to znaczy, że nie może być, możemy mieć funkcję właśnie taką, czyli ona nie może mieć wierzchołka tutaj, bo będzie na pewno przecinała naszą oś. Nie może mieć wierzchołka jeszcze niżej, bo też będzie przecinała naszą oś, ponieważ to jest tylko fragment tej osi. Możemy tą oś przedłużyć. Więc jedyne pole, w którym ta funkcja kwadratowa może istnieć, to jest ponad naszą osią. Czyli tu gdzieś jest nasza funkcja kwadratowa, ramiona są do góry, wartości wszystkie są dodatnie, nie ma żadnego pierwiastka, więc nie przecina naszej osi w żadnym miejscu. No i rozwiązujemy, czy nawet czytamy, jakie będzie rozwiązanie. Szukamy wszystkich xów, dla których nasza funkcja przyjmuje wartości większe od zera. Większe od zera, czyli tam, gdzie jest powyżej naszej osi. No ale widzimy, że cała nasza funkcja jest powyżej tej osi, czyli to oznacza, że dla wszystkich xów funkcja przyjmuje wartości dodatnie, czyli x należy do zbioru liczb rzeczywistych.
Czyli dla każdego x spełniona jest ta nierówność. Przechodzimy do kolejnej nierówności. Mamy teraz, już nie będziemy mieli, zauważmy, że w ostatnich trzech przykładach przed najwyższą potęgą x mamy liczbę ujemną, czyli już funkcja nie będzie taka uśmiechnięta, a będzie miała ramiona skierowane do dołu. No ale rozwiązujmy wszystko po kolei, tak jak robiliśmy to przedtem. Czyli najpierw szukamy pierwiastków kwadratowych naszego równania. Czyli liczymy deltę. Mamy b kwadrat, czyli 2 do kwadratu to jest 4, minus 4 razy 1 i razy minus 7, czyli 4a, czyli minus 4ab. Przepraszam, AC, bo b tu było podniesione do kwadratu. Równa się 4, minus z minusem dadzą plus. 4 razy 7 to jest 28. Delta to 32. Delta jest większa od zera, więc potrzebujemy pierwiastek z delty. W naszym przypadku pierwiastek z delty to pierwiastek z 32. No oczywiście możemy to uprościć. Pierwiastek z 32 to jest inaczej 16 razy 2, czyli to są 4 pierwiastki z 2. No i przechodzimy do znalezienia x1 i x2. To będzie minus b, czyli u nas to jest minus 2, plus 4 pierwiastki z 2 przez 2a, czyli przez minus 14. No i liczymy. Minus 2 plus 4 pierwiastki z 2 przez minus 14, albo drugi pierwiastek minus 2 minus 4 pierwiastki z 2 przez minus 14 równa się. Nie chcemy minusów w mianowniku, więc staramy się je wyrzucić w jakiś sposób do licznika. No i możemy się widać, że wszystkie liczby są parzyste, więc możemy pozbyć się też dwójki. Zapiszmy to w ten sposób, że mamy minus 2, wyciągamy przed nawias minus dwójkę i zostaje nam 1 minus 2 pierwiastki z 2 przez minus 2 razy 7. I minus dwójki tutaj się skrócą. Drugi pierwiastek, tak samo wyciągamy minus dwójkę w liczniku i zostaje nam tutaj 1 plus 2 pierwiastki z 2 przez minus 2 razy 7 i też minus dwójki się skrócą. Możemy zaznaczyć nasze pierwiastki na osi. W jakiej kolejności?
Mianowniki są takie same, więc porównujemy tylko liczniki. Mamy 1 minus coś z pierwiastkiem, a tu 1 plus coś z pierwiastkiem. Pierwiastki są dodatnie, więc jak coś odejmiemy, to będzie liczba mniejsza, jak coś dodamy, będzie liczba większa. Czyli mamy 1 minus 2 pierwiastki z 2 przez 7, drugi pierwiastek 1 plus 2 pierwiastki z 2 przez 7. No i jak już stwierdziliśmy na samym początku rozwiązywania tego przykładu, tutaj nasza funkcja będzie funkcją smutną, ale ma dwa pierwiastki, więc to nas całkiem cieszy. Nierówność jest ostra, więc kropki są takie niezamalowane, otwarte. No i czego szukamy? Szukamy tych x-ów, dla których funkcja przyjmuje wartości większe od zera, większe od zera, czyli powyżej osi, którą namalowaliśmy, czyli wszystkie tutaj w tym takim daszku. Czyli nasze x-y należą, nawias gładki, od 1 minus 2 pierwiastki z 2 przez 7 do 1 plus 2 pierwiastki z 2 przez 7. Zamykamy. Rozwiązanie gotowe. Zostały jeszcze dwa przykłady, w których też będziemy liczyli deltę i znowu najpierw znajdujemy rozwiązania równania kwadratowego, potem zaznaczamy wszystko na osi i sprawdzamy, czy szukamy funkcji, która wartości, inaczej x-ów, dla których, argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości większe czy mniejsze od zera. No to policzmy tą deltę. Tu nasza delta będzie równa tyle. Mamy 5 do kwadratu, czyli 25, minus 4 razy minus 2 i razy minus 10. Delta równa się 25 minus, minus z minusem dadzą plus, ale jeszcze jeden minus, więc w sumie zostaje minus. 4 razy 2 to jest 8, razy 10 to jest 80. Znowu mamy deltę ujemną, czyli znowu nie będzie przecinała, nie będzie miała żadnych punktów wspólnych z naszą osią, którą sobie tutaj właśnie narysujemy. Ramiona są do góry, więc ta wierzchołek tej funkcji nie może być powyżej osi x-ów, ponieważ zapewne w jakimś dwóch miejscach nawet funkcja wtedy będzie przecinała oś x-ów, to znaczy, że wierzchołek musi być poniżej naszej osi. No i tak właśnie wygląda nasz rysunek pomocniczy. I szukamy wszystkich x-ów, dla których ta funkcja przyjmuje wartości większe od zera, czyli szukamy wszystkich x-ów, wszystkich punktów, w których nasza funkcja jest powyżej osi x-ów, czy powyżej naszej tej osi pomocniczej. No i widzimy, że w żadnym miejscu nasza funkcja nie jest powyżej osi x-ów, czyli dla żadnego x-a nie znajdziemy rozwiązania tej nierówności, czyli rozwiązaniem naszej nierówności jest zbiór pusty, czyli takie 0 i przekreślone. No i dobrnęliśmy do ostatniej nierówności.
Znowu to będzie nierówność smutna. No ale policzmy po kolei, co powinniśmy. Czyli najpierw delta, żeby znaleźć pierwiastki. 3 do kwadratu 9 minus 4 razy minus 1 razy minus 5. W sumie otrzymujemy deltę równą 9. 3 minusy dadzą w sumie minusa, czyli minus 20. Też mamy deltę ujemną. Czyli znowu rysunek jest taki jak poprzednio. No i szukamy tym razem wszystkich x-ów, dla których nasza funkcja przyjmuje wartości mniejsze od zera, czyli szukamy x-ów, dla których nasz rysunek jest poniżej naszej osi. No i widać, że dla wszystkich x-ów to jest spełnione, czyli rozwiązaniem ostatniej nierówności jest cały zbiór liczb rzeczywistych. Czyli pamiętamy, kiedy rozwiązujemy nierówności kwadratowe, najpierw szukamy pierwiastków kwadratowych, później robimy rysunek pomocniczy i stwierdzamy, czy szukamy x-ów, dla których funkcja przyjmuje wartości powyżej zera, czy poniżej zera. Bardzo dziękuję.